Cześć! W pierwszym odcinku z rysunkami moimi i zaczynamy, bo mam strasznie mało pamięci i wygrzebałam tylko ten dobre rysunki, znaczy wygrzebałam byle jakie rysunki. No. I zaczynam, tu jest drzewo i może mnie być słabo słychać, bo nie wiem czemu, ale może, nie wiem. Drzewo, które na plastykę miało być, ale już nigdy go nie odniosę, bo tyle z tym zwlekałam, już nigdy. No way. No. Fluttershy? Taka zakładka, która nie jest zakładką i nigdy nie będzie. Tutaj jest bardzo błyszcząca Rainbow Dash Chibi, która takie dziwna jest, po prostu dziwna. Tutaj jest kucyk, nie będę opowiadała historii. Pinkmana, która jest taka se. Ale kiedyś byłam dumna z tego rysunku, ale już nie. Nudna. Little Miss Rarity depcze Pinkie na ogon i chce ją zabić. Wow, to nieważne. Nie jestem u siebie w domu. No to jest Bad Cat Pony. Wiem, że nic z tego nie zrozumieliście, ale no, nic już. Tak, to chwilę patrzę, czy nikt nie idzie. Tutaj są no taki ten, o ten tutaj jest. Ale mi się nie chce nagrywać. Znaczy chcę, bo nieważne. Tutaj jest taki człowiek. On sobie wydubała tym nożem oczy i jest z siebie zadowolona. <laughs> Tutaj, ała, już mnie plecy bolą. Tutaj jest człowieku jakiś. Która godzina? Moment. Ech. Dobra już. Taki człowiek z... No, mojej przyjaciółce się to spodobało bardzo. Znaczy nie przyjaciółce. Nie, siostrze. No, mi też nawet się podoba. Kanibal jakiś, kanibal. Ble. I to jest okropne. W ogóle what the fuck, co to jest? Ten rumieniec wygląda jak nie rumieniec. W ogóle to nie jest nos, to wygląda jak jakiś mutant. Okej, nie komentujemy już tego. I kończymy odcinek. Wiem, że bardzo krótki, ale mam bardzo mało pamięci.